ósmego lipiec dwa tysiące trzynastego roku znajduje się w Gminnym Zakładzie Gospodarki Komunalnej w Szerzynach, gdzie dyrektor przedstawił mi tutaj do wglądu umowę, która została zawarta pomiędzy Miejskim Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej spółka z o o w Tarnowie, a właśnie Gminnym Zakładem Gospodarki Komunalnej w Szerzynach. I tutaj umowa tutaj jest wielostronicowa, tak wszystko mniej więcej wygląda tak samo jak w tamtej umowie. I tu w paragrafie siódmym, jeżeli chodzi punkt pierwszy, jest napisane: ustala się cenę brutto za odbiór, transport do miejsca gromadzenia odpadów niesegregowanych, odpadów segregowanych, odpadów wielogabarytowych, elektrycznych i tak dalej, zużytych opon za trzysta dwadzieścia złotych brutto za tonę. To y, jeśli chodzi o cenę. Y, teraz y, y, w punkcie ósmym podwykonawca zobowiązany jest do przedkładania spółce, czyli tym przedsiębiorstwu w Tarnowie, wraz z fakturą następujących dokumentów za miesiąc rozliczeniowy. Pierwsze, pisemny raport, który ma zawiera-, zawierać ilość odebranych odpadów zmieszanych w tonach, ilość odebranych odpadów segregowanych z podziałem na frakcje, papier i tektura oraz opakowania wielomateriałowe, tworzywa sztuczne, szkło, metal, odpady zielone. Ilość odebranych odpadów wielkogabarytowych i zużytego sprzętu i D. Sposób zagospodarowania wyżej wymienionych odpadów. Punkt drugi. Raporty wagowe zebranych odpadów komunalnych ważone na wskazanej przez spółkę wadze na terenie tutaj, prawda, tego gminnego zakładu. Dowodów przekazania poszczególnych rodzajów odebranych odpadów uprawnionemu przedsiębiorcy wykonującego działalność w zakresie odzysku lub unieszkodliwienia odpadów. Do, o, punkt czwarty. Dokumentację z wykazem właścicieli nieprawidłowo segregujących odpady. Ilość, następny punkt jakiś drugi. Ilość poszczególnych rodzajów odpadów wykazanych na kartach przekazania odpadów powinna odpowiadać ilości wynikającej z raportów wagowych za odpowiedni okres rozliczeniowy. Podwykonawca zobowiązany jest do przedstawienia spółce wraz z fakturą dane z czytnika kodów. O kodach powiem później, bo zauważyłem pewną nieścisłość, którą będę musiał wyjaśnić w gminie. Także nie ma tu w tej umowie, nie ma, proszę Państwa, tego, co, o ile mnie pamięć nie myli, że należało ważyć i, i te odpady na miejscu odbioru, to znaczy u mieszkańców. Będę to jeszcze raz musiał sprawdzić, czy tak rzeczywiście w tamtej umowie, która została zawarta z gminą jest. No to na razie tyle. Dziękuję.